Ta osoba ucieka przed tobą. To nie tylko wrażenie, to fakt. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba nie śpi, myśląc o każdym słowie, które wymieniliście. Nie może uciec przed wspomnieniami o tobie. Przegląda twoje zdjęcia, wraca do waszych rozmów, ale nic nie wysyła. Pozostaje cicha. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni. To kłamstwo. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwaga, by zmierzyć się z tym, co czuje. Sprawiasz, że czuje rzeczy, które ją czynią wrażliwą i to ją przeraża. Ta osoba rozprasza się innymi rzeczami, ale żadna z nich nie może się równać z tobą. Spędza czas z przyjaciółmi, próbuje się bawić, ale w głębi duszy jej myśli są uwięzione w tym, co mogłoby być. Kiedy kładzie się spać w nocy, wspomnienia o was stają się ogłuszającym echem i nie wie, jak sobie z tym poradzić. Zauważyłaś, że coś się zmieniło. Był ten moment, kiedy rozmowa stała się głębsza. Dotknęłaś ran, które ona ukrywa pod powierzchnią. Czego się nie spodziewała, to, że jesteś tak bystra. I to ją wprawiło w panikę. I wiesz o tym, bo poczułaś to na własnej skórze. Ten dreszcz, gdy wiadomość zwlekała, ta niepewność, gdy wiedziałaś, że jest w miejscu, które kiedyś często odwiedzaliście. Niczego sobie nie wyobrażasz. Brutalna prawda jest taka, że ta osoba się boi. Boi się otworzyć serce, pokazać swoją wrażliwość, porównuje się z tobą i czuje się gorsza. Za każdym razem, gdy próbuje iść naprzód, zdaje sobie sprawę, że nikt nie pasuje w ten sam sposób. Nikt nie wywołuje tej samej intensywności. Tymczasem ty próbujesz iść dalej ze swoim życiem. Wstajesz, pracujesz, spotykasz się z przyjaciółmi, ale w głębi duszy czujesz, że czegoś brakuje. Spoglądasz na telefon, czekając na powiadomienie, które nigdy nie nadchodzi. Ta nadzieja w wewnętrznym głosie, który mówi, że może dziś ona zdobędzie się na odwagę. Ta osoba, która powinna szukać nowych ścieżek, wciąż tkwi w miejscu. Ona cię obserwuje, ale nie zbliża się. Wie, że musi działać, ale strach ją paraliżuje. A ty? Ty jesteś zmęczona. Czekać, ale nie może uniknąć tego połączenia, nie może zapomnieć. I prawda jest taka, że z każdym dniem ta osoba nadal myśli o tobie. A ta odległość, którą czujesz między wami, jest tylko odzwierciedleniem jej strachu. Ona pragnie tego, czego ty pragniesz, ale duma i zamieszanie ją krępują. Już wiesz o tym. I czas mija. A szansa na coś prawdziwego między wami zanika. Tymczasem życie toczy się dalej, a ona trzyma się tych chwil wahania. Zauważasz to. Czujesz ból z powodu braku działania, więc nie jesteś sama w tym czekaniu. Ta osoba również walczy. I chociaż wydaje się, że jesteście daleko od siebie, oboje wiecie, że prawda jest inna. I nikt nie podejmuje działania. Ta osoba myśli o tobie w tym dokładnym momencie. Nie może zapomnieć o tym, co was łączyło. To nie jest powierzchowna myśl, to burza, ciężar, który nosi każdego dnia.
Ona jest w pracy, ale jej myśli błądzą do ciebie. W środku randki z kimś nowym patrzyła na tę osobę, ale wyobrażała sobie twój uśmiech. Kiedy śpisz, ta osoba przegląda wasze rozmowy, przypomina sobie śmiechy, nawet kłótnie, które mieliście. Powiedziała, że musi iść dalej, że tak będzie lepiej, ale wiedziała, że kłamała. To, czego naprawdę chciała, to sposób na przezwyciężenie strachu, który w niej wzbudziłaś. Strachu przed prawdziwym otwarciem się. Poczułaś, gdy poziom komunikacji między wami spadł, prawda? To dziwne uczucie, że ona się oddala, ale w głębi duszy wiedziałaś, że to nie całkiem tak. Zauważyłaś, że coś większego jest na rzeczy. Nie wyobrażasz sobie tego. Ta osoba wpada w panikę za każdym razem, gdy myśli o możliwości utraty ciebie naprawdę. Bo w głębi duszy ona wie, że tylko ty widzisz ją całą. Ta osoba odczuwa mieszankę tęsknoty i frustracji. Śmieje się z innymi, robi plany, ale czuje, że to wszystko ma sens. Za każdym razem, gdy ktoś wspomina film, który lubiliście, ona odczuwa ból, jakby jej serce pamiętało coś, co zostało utracone. To, co ukrywa, to fakt, że za tą fasadą przezwyciężenia istnieje ogromna wrażliwość. Boi się rzeczywistości otworzenia się na kogoś, kto sprawia, że czuje tak wiele. Tymczasem jesteś w swojej rutynie, czekając na znak, gest, cokolwiek, co wskazuje, że płomień jeszcze nie zgasł. I wiesz, że nie możesz czekać wiecznie. Masz ciężar na swoim umyśle, nieodpowiedziane pytanie, czy jej nadal zależy? Odpowiedź jest tak, ale to nie zmienia faktu, że ta osoba jest sparaliżowana przez niezdecydowanie. Brutalna prawda jest taka, że chciałaby wrócić i naprawić rzeczy, ale presja niepewności trzyma ją w szoku. Nie wie, jak się przeprosić. Zamiast tego patrzy na świat, na media społecznościowe, na ciebie, bez odwagi, by się odezwać. Zauważa, że wszystkie interakcje, które ma z innymi ludźmi, nie mogą się równać z tobą i to czyni ją jeszcze bardziej niepewną. Byłeś osobą, która rozświetliła jej stronę, o istnieniu której nie wiedziała. I tymczasem widzi się w błędnym kole. Życie toczy się dalej, ale pamięć o tobie wydaje się być stałym echem. Echo waszych rozmów, uśmiechów, które wymienialiście. Każde miejsce, do którego idzie, każda piosenka, którą słyszy, wydaje się nalegać na przypomnienie was obojga. Prawda jest taka, że ta osoba wie, że marnuje cenną szansę. Wie, że byłaś rzadkim połączeniem, czegoś, czego nie można po prostu zastąpić, flirtem czy powierzchowną rozmową. Ale duma i strach są nieprzezwyciężalnymi barierami. Utknęła w tym emocjonalnym labiryncie i nie wie, jak z niego wyjść. Tymczasem ty kontynuujesz swoje życie. Idziesz ulicą, widzisz obejmujące się pary, śmiejesz się z czegoś bezsensownego, Ale w głębi duszy jej nieobecność boli. Czujesz, że czegoś brakuje. Każdego dnia pytanie staje się coraz bardziej intensywne. A co gdybym zrobił coś inaczej? Ta osoba również zadaje sobie to pytanie, ale cisza staje się odpowiedzią między wami. Ta osoba się ukrywa, ale nie może przed tobą uciec. On się rozprasza, próbuje zająć myśli innymi rzeczami. Między godziną 3 a 4 nad ranem, kiedy samotność go otacza, pierwszą rzeczą, którą robi, jest wzięcie telefonu. Otwiera twoje zdjęcia. Nie wysyła wiadomości, tylko obserwuje. I to ty jesteś protagonistką na jego ekranie. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale to było kłamstwo. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwagi, aby stawić czoła uczuciom, które w nim wywołujesz. Uciekasz od powierzchowności z intensywnością, która go przeraża. Nikt inny nie dotykał głębokich ran, które on skrywa. Czy czułaś, kiedy się oddalił, prawda? To dziwne uczucie w piersi, jakbyś wróciła do ciemnego pokoju i nie wiedziała dlaczego. On się oddalił, bo weszłaś w jego życie w sposób niszczycielski. Rozmowy, które prowadziliście, głębokie i szczere, zostawiły go odsłoniętego. Teraz boi się, co to oznacza. Spotyka się z innymi osobami, próbuje zastąpić cię w swoich myślach, ale prawda jest taka, że kiedy nadchodzi noc i wszystko spowija cisza, to o tobie myśli najwięcej. Rozprasza się śmiechem, ale echo twojego imienia nadal go prześladuje na każdym kroku. Tymczasem jesteś tutaj, czekając na wiadomość. Patrzysz na telefon, mając nadzieję, że znajdzie odwagę, aby się odezwać. Nie wyobrażasz sobie rzeczy. Ten szmer w sercu jest prawdziwy. Jego nieobecność to odpowiedź, ale nie taka, na którą zasługujesz. Prawda jest taka, że czuje coś szczególnego do ciebie, ale ukrywa to pod warstwami dumy i strachu. Przekonuje się, że nie ma czasu, że to nie jest odpowiedni moment. Ale to wszystko to tylko wymówka. Nie wie, jak sobie poradzić z wrażliwością, którą przyniosłaś. Wyobrażał sobie ciebie w swoim życiu. Tak, on, ten sam, który się unika i który powiedział, że nie byłeś na teraz. Wyobraża sobie, jakby to było obudzić się i mieć ciebie obok siebie. Jakby to było przedstawić cię rodzinie, powiedzieć, że jesteś wszystkim, czego on pragnie. Ale zamiast tego realizować, on tkwi w bezruchu, bojąc się, że nie jest wystarczający. Tymczasem ty nadal się zastanawiasz, dlaczego on już do mnie nie pisze. Czujesz się mała wobec tej niepewności. Zasługujesz na prawdę. A prawdą jest, że on walczy sam ze sobą. Walczy, aby zaakceptować, że znaczysz dla niego więcej, niż pozwolił sobie do tej pory przyznać. On wie, że nie postąpił właściwie. Wie, że cię zostawił bez odpowiedzi, że zasłużyłaś na więcej niż ogłuszającą ciszę. Ale kiedy myśli o wzięciu telefonu i napisaniu, on rezygnuje. Każde słowo wydaje się puste wobec zamieszania, które sam stworzył. Porównuje cię do wszystkich innych. Dziewczyna, która uśmiechnęła się do niego w barze.
Nie miała twojej intensywności. Koleżanka z pracy, która z nim flirtowała, nie miała twojej głębi. Nikt nie może się z tobą równać. I to go więzi w cyklu frustracji. Przekonuje się, że nie może cię mieć, choć w rzeczywistości to on sam sobie na to nie pozwala. Wspomnienia, które mu zostawiłaś, są niezmywalne. Powtarza twoje słowa. Na głos, jakby próbował unieważnić strach, który czuje. Zapach, który zostawiłaś na jego płaszczu, jest wciąż tak wyraźny i spojrzenie, jakim go obdarzałaś, jest czymś, czego nie może zapomnieć. Jego życie stało się monotonne, cyklem. Budzenie się, praca, udawanie, że wszystko jest w porządku, powrót do domu, wspominanie ciebie, zasypienie z trudem, powtarzanie on nie chce tego, ale nie wie, jak zmienić wybraną przez siebie trajektorię. Wyobraża sobie, że spotkacie się przypadkiem, zbieg okoliczności, albo że zapukałabyś do jego drzwi i zaskoczyła go. Ale kiedy to dzieje się w jego umyśle, zawsze to jest szczęśliwe zakończenie, z tobą, w jego ramionach. Jednak w rzeczywistości nie robi nic. Strach przed odrzuceniem jest paraliżujący. On. Strach, że poszedłeś dalej, znalazłeś kogoś, kto miał odwagę, której on nie miał. Wie, że popełnił błąd. Wie, że byłeś prawdziwy i że takie połączenia nie zdarzają się dwa razy w życiu. Ale mimo, że o tym wie, pozostaje w swojej strefie komfortu, obserwując cię z daleka, pragnąc mieć odwagę, a jednocześnie umierając ze strachu przed utratą cię na zawsze, bez robienia niczego, aby cię znowu mieć. A tymczasem czas mija. Ciągle zadajesz sobie pytanie, gdzie są wiadomości, które powinieneś otrzymać, podczas gdy on nadal żyje tą samą rutyną, bez oznak zmiany. Szansa między wami dwoma wymyka się z każdym dniem, który mija i oboje to czujecie, ale mimo to on pozostaje sparaliżowany. Więc prawda jest taka, naga i surowa, kocha cię, tylko nie wie, jak to powiedzieć po tak długim milczeniu. A ty już to wiedziałeś. Ta osoba ukrywa się za fasadą, ale w głębi duszy nie może od ciebie uciec. Czuje wpływ twojej nieobecności każdego świętego dnia. Budzi się i przed wszystkim myśli o tobie. Patrzy wokół, oczekując zobaczyć coś, co przypomni o tobie. Ale to na twojej obecności jej naprawdę zależy. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba prawdopodobnie nie śpi, patrząc w sufit, zastanawiając się, jak mogło być inaczej. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni. Kłamała. To, czego ta osoba naprawdę potrzebowała, to odwagi. Odwagi, by stawić czoła uczuciom, jakie do ciebie żywi. Podczas gdy ona rozprasza się osobami, które nie mają znaczenia, prawda jest taka, że Nie może cię zapomnieć. I wiesz o tym, ponieważ za każdym razem, gdy ją spotykasz lub słyszysz coś o niej, twoje serce przyspiesza. Czułeś to, gdy zobaczyłeś ją z kimś innym, ten natychmiastowy ból w swojej duszy. Nie wyobrażasz sobie. Każde słowo, które powiedziała podczas rozstania, rozbrzmiewa w jej umyśle, a sprzeczność jest absurdalna. Powiedziała, że nie była gotowa, ale jej uczucia są całkowicie inne. Okłamuje się, wprowadza w błąd, ale w głębi duszy. Później rozumie, że jesteś jedyną osobą, która ma sens. I to ją przeraża. Ona podejmie puste próby, wychodzi z innymi ludźmi i mówi, że idzie dalej, ale prawda jest taka, że gdy zapada noc i pojawia się cisza, to ty wkradasz się w jej myśli. Jesteś miarą, której nikt inny nie jest w stanie osiągnąć. Każdy śmiech kogoś innego jest ogłuszający, ale nie dorównuje echem temu, co było między wami. W międzyczasie ty kontynuujesz radzenie sobie z codziennym życiem. Starasz się skupić na innych rzeczach, ale to, co do niej czujesz, nie znika. Łapiesz się na myśleniu o tym, jak wszystko mogłoby wyglądać, gdyby miała odwagę. Zastanawiasz się, czy wciąż istnieje cień tego, co się stało. I tak, ona nadal o tobie myśli, nawet jeśli tego nie mówi. Ta osoba kłamie przed samą sobą, wychodząc i udając szczęśliwą. Prawda jest taka, że się boi. Boi się otworzyć ponownie, spróbować i ponieść klęskę, odkryć swoją wrażliwość. Byłeś stabilnością, której nie wiedziała, że potrzebowała, a teraz znajduje się w pętli wątpliwości i żalu. Wyobrażała sobie ciebie obok siebie, tak, podczas gdy budzi się sama. Ta sama osoba, która twierdziła, że potrzebuje czasu, marzy o przyszłości u twojego boku, ale senność powstrzymuje ją przed działaniem. Podczas gdy czekasz na wiadomość, słowo, mały gest, który potwierdzi, że jesteś jeszcze ważny. Ona tkwi w bezruchu, patrząc w przestrzeń, nie wiedząc, jak zrobić kolejny krok. Jeśli spojrzysz bliżej, zobaczysz. Ta osoba napisała już wiadomości, których nigdy nie wysłała. Słowa, które mogłyby wszystko zmienić, ale które po prostu skasowała z obawy przed tym, co mogłoby się stać. I wiesz, że to, co chciała powiedzieć, było znacznie więcej niż proste cześć. To, co chciała wyjawić, to to, co jest w jej sercu. I teraz czuje brak tego. A prawda jest taka, że całe to nie jest odpowiedni moment, które usłyszałeś, brzmi jak niezrównoważona waga. Nie chce się otworzyć, ale chce. Tkwi uwięziona w jednej. Konflikt i czujesz to. Sposób, w jaki zmieniła spojrzenie, sposób, w jaki rozmowy się zmniejszyły. Wszystko to oznacza, że coś się złamało, ale wciąż jest iskierka. Wiesz o tym, bo tak jak ona, wciąż czekasz na znak. Życie nie zatrzymuje się, ale twoje serce utknęło w tej więzi i ból braku jasności ciąży. Tymczasem z każdym mijającym dniem szansa wymyka się. Prawda jest taka, że ona nie wie, jak sobie z tym poradzić, a apatia jest konsekwencją strachu.
Podczas gdy ty zastanawiasz się, jak przesuwać pionki, ta osoba wciąż zastanawia się, czy powinna je wyrzucić, czy spróbować ponownie. I ty już to wiedziałeś.